Cześć, tu Magda i vlog Żyj pełnią życia. Witajcie w kolejnym nie tylko tygodniu, ale roku zwycięstwa w Panu Jezusie Chrystusie. Jestem jeszcze tak trochę sylwestrowo, dlatego że dzisiaj podsumowuję rok, mój osobisty rok mojego życia. To był dobry rok. To był dobry rok. To nie oznacza, że to był rok idealny, to nie oznacza, że nie było wyzwań, ale to oznacza, że Pan Bóg był wierny każdego dnia, w każdej godzinie, w każdej sekundzie. Bywały trudne momenty, bywały chwile, kiedy marzyłam o tym, żeby się już skończyły. I Pan Bóg mi przez wszystko przeprowadził. Ale działo się też dużo dobrych rzeczy i na tym chcę się skupiać. I mogę naprawdę szczerze powiedzieć, że pomimo różnych wyzwań i trudności, wyzwań też z moim zdrowiem, mogę szczerze powiedzieć, że to był dobry rok, dlatego że Pan Bóg jest dobry. I zawsze jestem w stanie znaleźć coś dobrego na końcu każdego dnia. Za co jestem wdzięczna Bogu w tym roku? Sylwester, Nowy Rok to jest zawsze taki czas podsumowywania. Zawsze siadam i patrzę, za co dziękowałam w zeszłym roku, czego oczekiwałam na ten rok, co się wypełniło. I tak samo usiądę na początku teraz, na spokojnie usiądę sobie, ale już teraz mam takie wstępne podsumowanie, co było dobrego. Po pierwsze, jestem wdzięczna Bogu za wszystkie działania Żyj pełnią życia i 4 lata fundacji. O tym był odcinek niedawno. Jestem wdzięczna Bogu za rozmawialniki, które się udało wydać. 3 różne i czwarty, głównie to już Psalm 18 wydał, ten rozmawialnik duchowy. Jestem wdzięczna za wszystkie kursy, za konferencję 1 października, za studium biblijne. Też tworzyłam te kursy, współtworzyłam studium biblijne, robiłam wakacyjne studium biblijne, w sensie ja je pisałam. Więc dużo dobrego w Żyj pełnią życia i dużo zmian, dużo rozwoju, dużo nauki też w temacie fundraisingu, nowi darczyńcy i to jest ogromna radość. No i też w tym zeszłym roku, pod koniec, w grudniu, na kanale przeskoczyło oczko na 2000 obserwujących i już jest ponad. Więc jest to wielka, wielka radość, więc dziękuję Bogu za każdego z Was, za ten kolejny rok. W tym roku też, już nie pamiętam w którym miesiącu, ale był też 200. odcinek, to też był taki wyjątkowy odcinek świąteczny. Co dalej? Jestem wdzięczna Bogu za poprawę mojego zdrowia. Mam różne wyzwania, to się ciągnie troszeczkę już długo, ale jest lepiej. Jest lepiej i Pan Bóg dał mi wspaniałą panią doktor, która mnie prowadzi, która ma wizję co i jak, jak mi pomóc.
I Pan Bóg jest naprawdę w tym bardzo, bardzo dobry. Dalej, w tym roku poprzednim została wydana moja książka Kobieta pełna Bożego życia. Jest to wielka radość. Edycja Świętego Pawła wydała tą książkę. Książka jest o tożsamości kobiety w Bogu i bardzo się z niej cieszę. I jestem za nią wdzięczna. Dziękuję Bogu za wspaniałe wakacje. Było parę takich wyjazdów i ze wspólnotą, i rodzinnych, ale szczególny taki czas miałam w październiku, kiedy miałam ponad 2,5 tygodnia urlopu i to był taki długi czas też regeneracji po konferencji, bardzo, bardzo cenny, z którego się bardzo cieszę. Co dalej? Ten rok był też wyzwaniem dla nas wszystkich ze względu na wojnę na Ukrainie. Tak naprawdę już prawie cały rok, bo od lutego, od końca lutego. I chociaż jest to bardzo trudny czas, to dziękuję Bogu za reakcję naszego kraju, naszych współobywateli, Polaków po prostu, za to, jak hojnie przyjęli Ukraińców, jak pomagamy w ogóle Ukrainie. I też cieszę się, że mogliśmy bardzo konkretnie pomóc Elisie Petrenko, która była u nas kiedyś na konferencji Żyj Pełnią Życia i razem z mężem uciekali z Kijowa, ona tuż przed porodem i mogliśmy zrobić zrzutkę, która dosłownie w parę dni zebrała się i mówiąc o tym, jestem dalej wzruszona tym, bo to były bardzo konkretne pieniądze, z tego co pamiętam, to chyba 10 tysięcy złotych i one się zebrały tako od was wszystkich i Elisa mogła urodzić. Urodziła w końcu na Węgrzech, przez różne kolejki i różne inne historie nie była w stanie akurat do nas dotrzeć, do Polski, ale dotarła tam na Węgry, tam urodziła bezpiecznie. I jej dziecko ma tyle lat, prawie co tyle miesięcy, prawie co wojna, bo się urodziła dziewczynka 2 tygodnie chyba, czy coś koło tego po 24 lutego. I jestem Bogu wdzięczna, że właśnie w tym trudnym czasie mogliśmy też bardzo konkretnie pomóc, już nie mówiąc o innych różnych jakichś zbiórkach i różnych innych akcjach, w które byliśmy, każdy z nas był zaangażowany i ja też. Ale to była taka jedna konkretna historia, że mogliśmy tej konkretnej rodzinie pomóc. I to by było na tyle chyba. Znaczy mogłabym tak siedzieć i jeszcze wymieniać dużo różnych rzeczy. Jestem wdzięczna za moją rodzinę, za bratanków, za bratanice, z którymi spędzam czas i na wakacjach, i przy różnych innych okazjach. Za mojego tatę, z nim też właśnie miałam taki tydzień urlopu w październiku w Juracie, jak co roku. Za moją wspólnotę, za moją pracę etatową, bo Żyj Pełnią Życia to jest wciąż po godzinach.
I za to, że po prostu Pan Bóg jest ze mną i każdego dnia prowadzi. Ciekawa jestem, za co Wy jesteście wdzięczni w tym roku, który właśnie minął. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się za tydzień.
I know he's coming again. I know he's coming again.